Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, jak ja wczoraj uczciłam dzień Tłusty Czwartek. Już jest co prawda piątek, słuchajcie, ale pozostałości jeszcze z wczoraj mam do dzisiaj. I oczywiście pączki w Niemczech to jest jedno wielkie nieporozumienie, bo ja uważam, że każdy szanujący się Polak nie powinien w ramach protestu zjeść pączka z Niemiec. Bo to jest jakieś wielkie nieporozumienie. Czy ktoś mi potrafi powiedzieć, jak można takie ciasto zrobić, jak oni robią na pączki? To nawet nie jest ciasto. Ja w ogóle nie wiem, co to jest, ale my, Polacy, znamy smak pączka i my nie damy sobie wcisnąć takiego kitu, jak te niemieckie pączki. Ale ja, jako przedsiębiorcza Polka, znalazłam super alternatywę do tych niemieckich pączków. Zamiast w ogóle zjeść taką profanację tego pączka, to jest coś obrzydliwego, to ja Wam pokażę, co ja robię. Zobaczcie, to jest oczywiście z wczoraj. Jak Wam tu pokazać? O! I to wygląda w ten sposób. Tak to wygląda. I to są tak zwane oponki. One smakują bardziej jak to chorizos, wiecie, te takie też tego typu ciasto, takie desery hiszpańskie, charitos czy jakoś tak. Jak ktoś wie, to napiszcie mi, jak się nazywają te churitos, charitos, coś takiego. Hiszpańskie te ciastka takie smażone na głębokim oleju. I te oponki są naprawdę fantastyczne, smakują pysznie, kosztują w każdej cukierni, można je u nas dostać za euro 50 i przynajmniej wspaniale smakują. I no jest to alternatywa dla polskiego pączka. Nie jest to polski pączek, ale alternatywa. Dużo lepsza alternatywa niż te niemieckie pączki. Wiecie, jak one, niemieckie pączki, nazywają się w Niemczech? Berlina. Niemcy na pączki mówią Berlina. Nie wiem, czy w każdym landzie, w każdym bądź razie na północy Polski z taką nazwą się spotkałam. Kupiłam sobie jeszcze Bienenstich, takie bułeczki nadziewane budyniem, też są bardzo dobre. Także już dzisiaj jest wieczór, więc te rzeczy mam na jutro na śniadanie. Wczoraj jeszcze jedliśmy, ale już nie zdążyłam pokazać. Mało tego, chcę Wam powiedzieć, że wczoraj jeszcze wieczorem spadł u nas śnieg, a dzisiaj już po tym śniegu nie ma ani śladu. Piątek, 9 luty, nie ma śladu. Ciepło się zrobiło, ale bardzo wilgotno, bardzo deszczowo. Także pozdrawiam Was serdecznie i napiszcie mi, co Wy myślicie o niemieckich pączkach, czyli o Berlinerach. Pozdrawiam!